6 marca Motor Lublin zmierzy się na wyjeździe ze Zniczem Pruszków w ramach 20. kolejki sezonu 2020-2021. Witamy na konferencji prasowej przed tym spotkaniem, a gościmy tutaj trenera Marka Saganowskiego. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Przechodzimy do pytań od dziennikarzy, a kilka dzisiaj ich się pojawiło. Na początek, czego zabrakło w ostatnim meczu ligowym i jakie zespół wyciągnął wnioski z ostatniego spotkania w Grudziądzu?
Przede wszystkim zabrakło celnych strzałów na bramkę. To jest prosta odpowiedź. Pomimo tego, że w posiadaniu i z przebiegu meczu wydawałoby się, że to nam bliżej będzie do strzelenia bramki. No, w dwóch, trzech sytuacjach zachowaliśmy się źle, szczególnie w bloku defensywnym i skutkiem było to, że żeśmy ten mecz przegrali, a wydaje mi się, że minimum na ten remis zasługiwaliśmy.
A jak drużyna przepracowała temat przegranej inauguracji?
Nie wiem, czy to inauguracja, bo tak naprawdę to było zakończenie meczu, znaczy rundy jesiennej. Tak też to powiedziałem. Szczęście jest takie, że nie musimy czekać 2 miesięcy, żeby zagrać rozpoczęcie z Pruszkowem rundy wiosennej, tylko gramy za tydzień.
Czy po porażce w Grudziądzu należy się spodziewać wielu zmian w wyjściowej jedenastce, czy ufa pan tym ludziom, którzy grali w ostatnim spotkaniu?
Ufam wszystkim zawodnikom, ale czy to będzie przegrana, czy będzie wygrana, jakieś rotacje będą zawsze, ale też będą sytuacje takie, gdzie będziemy uważali ze sztabem szkoleniowym z punktu widzenia taktycznego, że skład, który zagrał w sobotę, może też wystąpić na następnym meczu.
Czy w tym tygodniu mogliście już bez przeszkód trenować na boisku z naturalną nawierzchnią?
Mogliśmy, natomiast nie na własnych, nie na tych tutaj obiektach, tylko na obiektach na Rusałce. Tak więc cieszymy się, że weszliśmy na naturalne boisko. Wiadomo, zawodnicy inaczej odczuwają później te kwestie zmęczeniowe po takim boisku. Tak więc cały tydzień żeśmy przepracowali już na naturalnym.
Co działa w lubelskiej drużynie tak, jak trener by sobie tego życzył, a nad którymi elementami zespół wciąż musi pracować?
No myślę, że ta struktura Panowanie nad piłką, gra w pozycyjnym to już zaczyna działać. Jeszcze to tak nie wygląda, jakbym sobie tego życzył. Natomiast no, tak jak żeśmy na początku rozpoczęli. Trzeba strzelić w światło bramki, żeby wykazać się bramkarzowi, żeby zdobywać gole. I nad tym się zawsze się skupiamy w każdym mikrocyklu, natomiast w tym mikrocyklu zdecydowanie więcej.
Teraz pytania o personalia. Na początek, co z Kamilem Kumochem, którego zabrakło w kadrze meczowej w Grudziądzu? Czy był to efekt kontuzji, czy też decyzja sportowa?
Przede wszystkim decyzja sportowa, żadnej kontuzji Kamil nie ma. Mamy duży, duży skład, są rotacje w składzie i zawsze będzie tak, że trzech, czterech zawodników nie będzie jeździło. Ale to też wzmaga rywalizację, z czego ja jestem zadowolony. W tym ostatnim meczu zabrakło w pełnym zespole Kamila Kumocha, Łukasika i jeszcze Dominika Kuncy.
Jak wygląda sytuacja Arkadiusza Najemskiego? Czy trenuje z zespołem i jest brany pod uwagę przy ustalaniu składu na mecz ze Zniczem? A jeśli nie trenuje, to kiedy będzie mógł powrócić do gry?
Najem jeszcze troszeczkę z nami trenował, ale jeszcze gdzieś jakieś dolegliwości czuje. Tak więc uważamy, że lepiej, żeby jeszcze poczekać z tydzień, może nawet dwa, po to, żeby był w 100% zdrowy.
Motor jeszcze w tym roku nie zagrał meczu u siebie. W sobotę drużynę czeka kolejny wyjazd. Czy ten element ma jakiś wpływ na nastawienie zespołu, czy w sytuacji, gdy trybuny są puste, to nie ma większego znaczenia?
Na pewno inaczej się gra na wyjeździe, na stadionie innym. To jest naturalne. Natomiast no już mniejszą bronią jest ten stadion domowy, jeśli nie ma kibiców. Tak? Z tego sobie też zdajemy sprawę. Są pewnie zespoły takie, że tego kompletnie nie odczuwają, bo jest małe zainteresowanie w pewnych klubach. No u nas na pewno zainteresowanie byłoby duże, jest duże i szkoda, że naszej publiczności nie ma, bo też w takich ciężkich sytuacjach na pewno by nam dużo pomogła.
Znicz, podobnie jak Olimpia Grudziądz, to zespół z dołu tabeli, który zmienił w zimie trenera. Czego można się spodziewać po najbliższym rywalu?
Myślę, że tego samego. Aktualnie żeśmy przejrzeli mecze, które Znicz rozgrywał. Ostatni mecz z Wigrami to nie wyglądało tak źle jak wynik. To jest zespół poukładany, całkiem zmieniony niż ten, który był na jesień. Spodziewamy się ciężkiej walki, spodziewamy się takiego innego meczu zdecydowanie niż w Grudziądzu. Wydaje mi się, że jednak będzie bardziej otwarta ta gra, a nie stanie w swojej szesnastce.
A czy fakt, że trenerem zespołu z Pruszkowa jest Piotr Kobierecki, z którym pewnie dobrze się znacie, ułatwił lub też utrudnił przygotowanie do tego spotkania?
Tak, z Piotrkiem się znamy z Akademii Legii. Kacper Marzec pracował z nim jako asystent, tak więc jest to jakiś plus, ale na wszystko trzeba być przygotowanym. Pewnie trener też coś będzie chciał przygotować innego niż zawsze, więc zobaczymy. No.
I ostatnie pytanie. Co można powiedzieć o warsztacie Piotra Kobiereckiego? Jaki to jest szkoleniowiec?
Jest to pomimo młodego wieku doświadczony już szkoleniowiec prowadzący kilka lat rezerwy Legii, prowadzący celiotki, grający w pucharach europejskich młodzieżowych. Tak więc jest to trener, który wie czego chce. Praktycznie systemu i taktyki za dużo nie zmienia. Ma to wszystko dopracowane do pewnej perfekcji.